Nie będą mieli łatwego życia z szeroko ustawionymi bocznymi obrońcami. Muszą szukać rozegrania z zawodnikami z linii pomocy. Może jakiś ak...
Uderzenie Benzema. Piłka opuszcza boisko, będzie rzut rożny dla Królewskich. Krótko rozegrany rożny. Zacentrował teraz tylko dobrze uderzyć. Ajaj, piłka wychodzi na aut tempie.
Jego mocnymi stronami są przede wszystkim szybkość.
Portugalczycy będą mieli rzut karny. To będzie dla nich szansa na objęcie prowadzenia.
Masz rację, kiepska interwencja bramkarza, słuszny rzut karny.
Ależ niebywała interwencja.
Pokazał cały swój kunszt.
I cóż powiedzieć po takiej sytuacji? Karny to znakomita szansa na bramkę, ale nie...
Świetne, prostopadłe zagranie Toniego Kroosa. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc us- Luka Modric. Piłka minimalnie nad poprzeczką. Ten strzał trzymał piłkę w rękach. Ryzykownie, ale udanie. Luka Modric! Piłka poza boiskiem i rzut rożny dla Realu. Krótko rozegrali ten ruch. Karim Benzema! No i strzał głową obroniony.
To było naprawdę świetne uderzenie, ale golkiper...
A czy będzie prowadzenie? Ach, dobrze teraz interweniował. Świetnie ustawiony bramkarz. Podanie za plecy obrońców. Bernardo, Bernardo Silva, ależ okazja. Przytomnie obrońca i bramkarz może już odetchnąć. Port Cristiano Ronaldo. I teraz spójrzmy, Real Madryt przy piłce. Wybroni. Mogą zdeprymować przeciwnika. Gareth Bale. Dobra obrona. Rzut rożny dla Realu Madryt. Z narożnika, krótko po ziemi. Casemiro. Czy będzie prowadzenie? Karim Benzema. Piłka wrzucona do Bale'a. Oj, gdyby to wpadło, mielibyśmy kandydata na... Fantastycznie teraz Ronaldo. Ładne, prostopadłe podanie. I nie ma bramki. Bramkarz był tam, gdzie powinien.
Klasowa interwencja naprawdę najwyższej próby.
Mamy rzut rożny dla Portugalii. On to obronił.
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się...
To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny. Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Na pewno zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę. Teraz mogą objąć prowadzenie, popatrzmy.
Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
Gareth Bale w dobrej sytuacji. Tak, Gareth Bale wybronił ten strzał, utrzymał piłkę w rękach.
Tak, to dla niego małe piwo taki.
Ładnie! Znowu piłka.
Dobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
No, zmylił teraz całkowicie obrońców. Będzie strzelał? Pizzi! Ach, jak niewiele brakowało! Dobra decyzja!
Troszkę celniej i
Wyprowadzają atak. Może dobić rywala? Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Ach, szkoda, niestety, nie ma bramki. I gwizdek kończący spotkanie. Z trybun wyraźnie słyszymy, jak kibice są niezadowoleni.